Drenaż limfatyczny dedykowany jest przede wszystkim osobom z zaburzeniami układu limfatycznego, z tendencją do zbierania się wody w organizmie oraz do powstawania opuchlizn. Drenaż to masaż, który pobudza krążenie krwi i limfy, likwidując obrzęki i poprawiając krążenie. Oczyszcza także nasz organizm z toksyn i poprawia wygląd skóry, odżywia ją, zmniejsza celulit, ujędrnia, a także wyszczupla całe ciało. Zabieg ten doskonale sprawdzi się też w przypadku osób prowadzących siedzący lub stojący tryb życia. Zalet z zabiegów presoterapii jest wiele, między innymi pobudza krążenie krwi, wspomaga odchudzanie, usprawnia przepływ limfy, redukuje celulit, ujędrnia, likwiduje obrzęki, a także daje uczucie lekkich nóg. Jeśli masz uczucie ciężkich nóg, pod skórą zatrzymuje Ci się woda, a Twój organizm nie radzi sobie z usuwaniem jej, drenaż limfatyczny jest zabiegiem właśnie dla Ciebie.